Ja wiem, że każda telewizja kłamie.
Nic nie oglądam.
W ogóle?
To, co się mówi w państwowej telewizji, to jest kłamstwo.
Hejka, witajcie na kanale Co Mówią. E, Dzisiaj spytamy Polaków, którą telewizję chętniej oglądają, T V N czy T V P. Jak wiecie, e, no tutaj, e, nasz naród jest mocno podzielony, także idziemy sprawdzić, jak to wygląda na warszawskiej Pradze. Bez zbędnego przedłużania lecimy pytać warszawiaków. Jaką telewizję pan chętniej ogląda, T V P czy T V N?
T V N.
T V N, a dlaczego?
Bo mają e, ciekawsze programy plus nie jest e, stacja pod e, dyktando polityków.
Okej. Czyli pan uważa, że jest bardziej, e, obiektywna po prostu?
Tak.
Okej. A T V P czasem się zdarza panu oglądać?
Czasami tak, ale bardzo rzadko.
Jaką telewizję panie chętniej oglądają? T V P czy T V N?
Nic nie oglądam.
W ogóle?
Obydwie.
A częściej?
Yy, może T V P.
T V P?
Nie udzielam wywiadu. Dziękuję bardzo.
No ale jak, jakby już pan, pan musiał wybrać, to którą telewizję?
Nie, nie wybieram żadnej.
A czyli pan, pan w ogóle nie ogląda telewizji?
Nie, bo jedna kłamie i druga kłamie.
A która bardziej kłamie?
Proszę panią, bardziej T V N, ale T V P też nie oglądam.
Okej. T V N, a dlaczego?
No dlatego, a, no bo nie, nie lubię, bo manipulują wszystkie wiadomości, tak samo jak T V P.
Jedynkę oglądam, info oglądam i T V N i porównuję to wszystkie wiadomości. Więc absolutnie to, co się mówi w państwowej telewizji, to jest kłamstwo. Ja nie wiem, kto to może słuchać, bo ja mam tyle lat i ja już nie słucham tego, moje dzieci też nie.
W ogóle telewizji nie oglądamy.
No jak już trzeba włączyć te wiadomości.
Bo my nie mamy telewizora w ogóle, także.
Aha, okej. No dobra.
W internecie można wszystkiego się dowiedzieć.
Czyli według pani najbardziej obiektywna telewizja w Polsce to?
Tak, to jest T V N. To jest...
A Polsat?
Polsat nie. Polsat już się popsuł. Kiedyś tak, Polsat tak, ale teraz już się popsuł. Nie, już absolutnie nie. Natomiast tak, T V N, tylko T V N. No, no jak oszukują, że ludzie, że lekarze wracają do Polski. Nieprawda, lekarzom jest dobrze za granicą. I siedzą sobie, pracują. Kto wróci z, tam, z zachodu do nas? Po co? Po to, żeby człowiek wziął dwa tysiące emerytury i codziennie, co drugi dzień wychodzę i dwa, dwieście złotych wydaję. To jest granda. No, po trzydziestu pięciu latach pracy w szkolnictwie.
Dzień dobry. Czy pan chętniej ogląda T V P czy T V N?
Ja T V N, dziadki T V N oglądają, proszę panią.
Nie. T V, nie, broń Boże T V N.
A, czyli nie T V N.
Nie T V N, Telewizję Polską.
Tak? Aha, bo, bo właśnie często się T V P zarzuca, że oni są telewizją e, władzy, e, partii rządzącej.
No bo zawsze każda władza miała, ma i będzie miała telewizję swoją. Inaczej się nie da żyć. Proszę panią, to jest normalna, naturalna sprawa.
No tak, ale teraz chyba na troszeczkę wyższą skalę to wszystko idzie i tam niestety często te in- informacje, tak przynajmniej się zarzuca tej telewizji, że te informacje nie są obiektywne.
To zarzuca dziadek, nie.
Czyli pan, czyli pan uważa, że jest okej.
Proszę panią, ja przeżyłem tyle lat. Ja wiem, że każda telewizja kłamie. Puszcza reklam, żeby mnie oszukać do cna, a rządzący albo chcący dojść do władzy też kłamią.
Teraz to, co pan Czarnek opowiada, to żeby mniej jeść. Dlaczego on nie je mniej? Przecież on jest grubas, on się odchudza, ma dietetyka.
A dlaczego pan nie ogląda T V N w takim razie?
T V N? No proszę panią, ja też ich oglądam, żeby porównać jedno z drugim. Ja se wybieram, swoje wiem. Mam jeszcze globus, to ja żyję i wybieram tak, jak trzeba, tak przypuszczam. Też błędy popełniam. No widzi pani, przyszedłem tu na bazar, stary emeryt jestem, ledwo żyję z tego, ale teraz pisowcy pomagają trochę staruchom. Lepiej jak poprzednia ekipa, ale się pewno zmienią. Ale ja już wykorkuję.
Także dobrze robiliście tą sondę, ale tutaj <laughs> to nie bardzo. Większość starszych osób to jest za PiSem są, ale co, PiS daje pieniądze i co z tego? Ja nie chcę tej czternastej pensji, trzynastej, po co mi to? Ja chcę normalną emeryturę.
Czyli, czyli T V P pani unika.
T V P unika.
Kochana, ja pamiętam, mnie się każe teraz kochać Niemców. Ja ich nienawidzę, ojca mi ustrzelili. Ukraińców, co ci wyprawiali najgorsi ludzie. Powstanie warszawskie widziałem. Kto? Niemcy byli w powstaniu, ale kupa Ukraińców. To są już tacy ludzie, którzy we krwi mają, bo to im dalej na wschód to inaczej. Takie usposobienie mają, siekierę i łeb uciąć przeciwnikowi, albo jakim się każe. No teraz ich bronimy, I nie wiem dlaczego, przypuszczam, że tylko żeby od Rosjan się oddzielić krajem neutralnym, bo tylko to chyba jest przyczyną.
Ani jednego, ani drugiego nie oglądam programu.
Czyli pan w ogóle nie ogląda telewizji?
Telewizji niezależne w internecie tylko. Nie oglądam telewizji.
Aha, okej. A jakie na przykład? W internecie?
W Realu dwadzieścia cztery na przykład.
Okej. E, Czy pan ogląda chętniej T V N czy T V P?
Nic nie oglądam, proszę pani.
Czy pan w ogóle nie ogląda telewizji? Okej, a jakby pan miał wybrać, to która według pana jest bardziej obiektywna?
Nie ma telewizji obiektywnej, proszę pani. Po prostu. Zależy, kto płaci. Takie są wiadomości. To tyle na temat.
Żadnej. Nie mam.
Żadnej?
Nie mam, nie mam telewizora.
Okej. A, a panie, jaką telewizję panie oglądają? T V P czy T V N? Chętniej.
Ale co tam, co tam się wyświetli?
A wiadomości?
A coś potem będzie w telewizji? Jakiś program?
Nie, to jest na YouTubie. To nie jest telewizja.
Na YouTubie? No.
Trzeba wszystkich, bo tamten Putin rozrabia i chce tej. Ale nie dziwię się z jednej strony Putinowi. Wszystko, co Związek Radziecki po drugiej wojnie światowej wygrał i na wschód tutaj tereny zostały przyjęte i dane Związkowi Radzieckiemu, to pozostały przy Ukrainie. Tam na Ukrainie to jedna trzecia ludności to rdzenni Rosjanie. No, a teraz się tam między sobą, bo jedni drugich chcą, no nie wiem.
Okej.
Wszystkie kraje inne broń sobie mają takie wypróbowanie, co, jaka lepsza i tak dalej. No ale niedobrze, że się zabijają, ale wszędzie się zabijają. Co to tu w Europie? Popatrzmy na Afrykę, tam dopiero się mordują ludzie. No, a wy reprezentujecie jaką opcję polityczną?
My głównie tu chodzi o wiadomości.
T V N.
T V N?
Mhm.
Okej. No dobra, a czyli uważa pani, że T V N jest bardziej obiektywny jednak?
No tak uważam.
A co pani nie pasuje w T V P Info na przykład?
Ale ja w, w zasadzie, wie pani co, T V, ten T V P Info to, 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 to cały czas tam, i, tak?
Tak, to jest y, telewizja chyba dwa cztery, y, dwadzieścia cztery godziny na dobę, tak.
O, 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 to ja to właśnie oglądam.
A, czyli T V P.
Tak, T V P, tak.
Okej.
Bo oni tam teraz tam najwięcej tych różnych tych, yy, co się dzieje w kraju, tam po prostu można u nich się dowiedzieć szybciej, więcej.
Mhm.
Najczęściej oglądam T V P Info, bo tam są wszystkie informacje, które mi są potrzebne do wiadomości.
A pani uważa, że te informacje są obiektywne? Bo właśnie często się zarzuca T V P Info, że jest taką władzą, znaczy taką telewizją, e, no, sprzyjającą bardzo rządowi.
Władzy obecnej.
No nie wiem, czy tak jest. Nie, nie wiem, czy tak jest. No. Ale je, jeśli chodzi o inne e, telewizje, to, to jestem też sceptyczna. Ale info, tam są wszystkie informacje, T V P.
Czyli T V N, Polsat, pani nie ogląda raczej?
Yy, oglądam, ale, ale wolę, wolę T V P.
To, to zależy, wie pani co, ja w tych można, w każdą można tam lubić, bo jaki tam sobie się wybiera, nie podoba mi się to, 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 to po prostu nie włączam tego telewizora na, na ten kanał. No ale ja oglądam i to, i to.
Dobra.
Nie, T V P nie oglądam w ogóle.
Aha.
Tylko T V N.
Tylko T V N. Okej. A co pani w T V P najbardziej nie pasuje?
Nic. Wszystko.
Dlatego, że no tak, tak mi się wydaje, że tam są wszystkie informacje na bieżąco. No.
W sumie wszędzie są jakby praktycznie te same informacje, tylko że przedstawiają je w inny sposób.
Nie wiem, czuję, czuję taki sentyment. No.
No dobra, okej.
Do tej telewizji.
Dobra.
<laughs>
Dobra.
E, Polsat.
Polsat, aha, okej. Czyli według pani to jest najbardziej obiektywna.
Proszę panią, nic nie jest obiektywne. Jedni i drudzy kłamią, tak samo wszyscy.
Okej.
T V N.
A dlaczego?
No, bo mi się podobają.
A T V P pani się nie podoba?
Nie. Za dużo polityki jest.
Którą telewizję?
T V P. T V P Info.
T V P Info.
Tylko.
A T V N?
Nie, dziękuję.
Znaczy T V, T V N-u pan nie ogląda?
Nie.
A dlaczego, jeśli można spytać?
Przecież wszyscy wiedzą o tym. Dobra, dziękuję.
No właśnie, jakby pytam, bo dużo jest sprzecznych opinii.
Kto jest koperciarzem w Polsce? No to niech pani sobie odpowie. Dziękuję.
No na pewno publiczną.
Publiczną. A dlaczego?
Bo jest bardziej wiarygodna.
Bardziej wiarygodna niż T V N?
Tak.
No bo właśnie dużo się jej zarzuca, że tak właściwie służy y, partii rządzącej i jest w niej dużo nieobiektywnych informacji. Co pani o tym sądzi?
No, na pewno bym się nie zgodziła. Co do T V N-u to już nie mam przekonania nigdy.
T V N.
T V N, okej. A dlaczego nie T V P?
Bo kłamią strasznie.
Nie pasuje mi.
Okej. No i w tej sondzie również e, Polacy są podzieleni. E, tak właściwie mniej więcej wyszło pół na pół. E, część osób mówi, że to właśnie T V N jest bardziej obiektywną stacją, a niektórzy uważają, że T V P e, tutaj przoduje. Także koniecznie dawajcie znać, co wy o tym sądzicie, którą e, telewizję wy oglądacie, jeśli w ogóle oglądacie telewizję. E, no i zostawiajcie nam komentarze, tematy na nowe sondy. Pamiętajcie, że sondy wchodzą codziennie o godzinie siedemnastej. No i ja już się z wami żegnam i widzimy się w kolejnej sondzie.